Cześć widzowie, dzisiaj mam dla was film o gigantach z Hellboya. Jeżeli film się spodoba, dajcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Klub Ozyrysa mówi, że Anglia była kiedyś domeną gigantów, ale teraz ich ojczyzna jest wypełniona ich grobami, a ostatnim żyjącym gigantem w Anglii był Hale, który i tak został zabity przez Weldona. Co ciekawe, kiedyś martwe olbrzymy wychodziły z grobów, ale ci samotni nieumarli nie byli zainteresowani kultami okultystycznymi, a żeby ich pokonać, powstała grupa znana jako Dziki Gon. Hellboy w pewnym momencie spotkał trzech gigantów, którzy zaatakowali go z niewiadomych powodów, ale być może chcieli go zjeść albo obronić swój teren, uważając Hellboya za intruza, którego trzeba się pozbyć. Giganci mieli najpewniej około dwudziestu metrów wysokości i ważyli powyżej piętnastu ton, będąc wielkim zagrożeniem dla większości istot, a same niemal całkiem wyginęły najpewniej przez wojnę. Były dosyć niezdarne i głośne, co uniemożliwiało im skradanie się oraz nie były inteligentne, nie mogąc wymyślić strategii walki przeciwko Hellboyowi, nawet pomimo swojej fizjologii. Byli niesamowicie silni, a co więcej mieli bronie białe takie jak ogromne miecze, ale nie wiadomo skąd je pozyskali, ponieważ na pewno nie wytworzyli ich sami z racji na swoją nieporęczność i głupotę. Na pewno byli bardzo wytrzymali, ale wystarczająco silna broń bez problemu mogła ich zabić, na przykład kiedy Hellboy podniósł ogromny miecz i odciął jednemu rękę jednym zamachnięciem. Gatunki gigantów są nieznane, ale najpewniej każdy region posiadał inną odmianę, na przykład leśno-lodowe czy demoniczne giganty, z czego te ostatnie są najpotężniejsze i znacznie inteligentniejsze od innych, mogąc również tworzyć ostrza ze swojego ciała. Demoniczne giganty były też najrzadsze, mając ogromną piekielną moc, a same mają pojawić się tylko wtedy, kiedy rozpocznie się koniec świata, niszcząc i zabijając wszystko na swojej drodze. Skoro te giganty mają takie moce, to być może inne rodzaje również mogą coś więcej, czego nie wiemy, więc te leśne, które widzimy w filmie, mogą być po prostu pospolitym gatunkiem. Mówi się, że najmniejsze giganty mają około dziesięć metrów wzrostu, a największe nawet pięćset, co czyni je jednymi z najniebezpieczniejszych istot, na które można trafić. Kiedy w Szwecji dokonuje się zaskakującego odkrycia, B P R D wysyła Hellboya do zbadania sprawy, a tam został on opętany przez ducha Thora. Hellboy z Thorem w środku władający Mjolnirem razem z pomocą mitologicznych istot chcą zapobiec nadchodzącej destrukcji, gdzie Hellboy i Thor stoczył pierwszą bitwę z gigantem królem mrozu Trymem. Trym, nie mając jeszcze swojej pełnej mocy, uciekł, a sam był starożytnym złem, które trzeba jak najszybciej pokonać, ponieważ potem mogą sobie nie poradzić. Hellboy i reszta udają się do miasta duchów Utgard w poszukiwaniu Tryma, ale między B P R D a ratowaniem świata stoją giganci na usługach Tryma. Krasnoludy, Walkirie, Thor i Hellboy spotkali się w ostatecznej konfrontacji z Trymem, ale co się stało dalej nie jest nam znane, jednakże Trym może mieć jakieś asy w rękawie, które zagwarantują mu zwycięstwo. Podsumowując, giganci były to bardzo potężne humanoidalne istoty, z którymi nikt ani nic nie może się równać, chyba że to coś pokroju piekielnego bytu.
Na sam koniec chcę jeszcze was przeprosić za moje chore gardło. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i czy moje chore gardło bardzo przeszkadza. A więc to już jest koniec tego odcinka. Jeżeli się podobało, dajcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się i cześć.